Cześć, witajcie na kanale Fabryki Weny, z tej strony Paulina. Dzisiaj chciałam Wam zaprezentować moją kolejną pracę, która powstała z okazji zbliżającego się Dnia Matki. W fabryce Weny dostępnych jest mnóstwo tekturek z motywem roślinnym, jak i tekturki dedykowane również z okazji Dnia Matki. Moja praca to album, który powstał na nowej bazie dostępnej w sklepie. Baza w kształcie pięcioramiennego kwiatka o średnicy 22 cm pomieści zdjęcia 9 na 13. Tutaj mamy dziurę specjalnie do bindowania chociażby na śrubach introligatorskich lub też na kołach. A oto moja praca. Kwiatki na Dzień Matki w formie albumiku. Wykonałam tutaj z kolekcji Scrap and Me. Na stronie okładkowej mamy kompozycję z elementów do wycinania ozdobioną tekturkami. Tekturki te są barwione markerami i embosowane. Tutaj użyłam bindowania albumowego, które możecie zobaczyć tutaj w filmie. Zamknięcie na magnes. Na stronie okładkowej tutaj niewielka kompozycja kwiatowa ozdobiona tekturkami i miejsce na zdjęcia. Na kolejnej stronie za zamknięciem wskazówkowym kolejne miejsce na zdjęcia. Tutaj mamy bliźniacze strony, wodospad pionowy za zamknięciem na gumkę i druga strona analogicznie.
Na kolejnej stronie taka koperta na ćwieku obrotowym, tutaj zabezpieczona tekturkowym kółeczkiem i za zamknięciem na magnes mamy 4 maty na zdjęcia. Kolejna strona, tutaj niewielka kompozycja kwiatowa z tekturkami i zamknięcie wskazówkowe służy jako uchwyt do wyciągania mat. Kolejna strona to taki wodospad na zdjęcia. I na stronie okładkowej miejsce na kolejnych kilka zdjęć. Mam nadzieję, że taka forma albumu Wam przypadnie do gustu. Zapraszam serdecznie do Fabryki Weny, gdzie znajdziecie mnóstwo ciekawych tekturek. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.